Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku, jak ta seria się nazywała? Brzózka i sośnierz.
No, łysy i kudłaty.
Yy, Po krótkiej przerwie i mamy się tłumaczyć z czegoś, czemu nas tak długo nie było i na jak długo wracamy?
Nie, nie, po prostu jesteśmy kiedy chcemy, a
No tak myślę, że na pewno na dwa odcinki minimum. Bo mamy zaplanowane, że na pewno nagrać dwa odcinki. Oglądajcie, delektujcie się tą serią, bo może zniknąć na kolejne długie miesiące, a w dzisiejszym odcinku jest Dobromir Sośnierz, więc standardowo trzeba poruszyć temat Pauliny Matysiak. Paulina Matysiak wystąpiła u pana Warzechy, no i nie wypadła tam dosyć dobrze, bo pan Warzecha ją strasznie naciskał.
Naprawdę też Polaków straszono no, nieprawdziwymi informacjami. Warto podkreślić, <clears throat> nie,
Którymi nieprawdziwymi, pani poseł? Bo obawiam się, że pani tutaj y, ma również na myśli to, co ja być może pisałem i mówiłem. Które informacje na temat dyrektywy budynkowej były nieprawdziwe?
te związane z obciążeniami poszczególnych właścicieli mieszkań i straszeniem, wyrzucaniem z własnego mieszkania Polaków. To są nieprawdziwe informacje i tu warto podkreślić, że wdrożenie tych przepisów na poziomie polskim będzie zależało od polskiego rządu, polskiego Sejmu, który tę dyrektywę będzie implementować do polskiego prawa.
O to, to, ja ju, to już mnie pani uspokoiła.
Bo, bo, ale nie, spokojnie, ale
Jak zwykle, jak polski Sejm coś implementuje, to już naprawdę, proszę państwa, proszę się nie denerwować. Polski Sejm o nas zadba.
myślę, że to jest też kluczowe, żeby po prostu tutaj nie opowiadać no, takich historii, że ktoś sobie po prostu z, z tym nie poradzi. Jeżeli chodzi o samo wdrożenie tej dyrektywy, to oczywiście to jest pytanie otwarte, w jaki sposób będziemy chcieli to zrobić, w jaki sposób będzie chciał to zrobić polski rząd, w jaki sposób będzie wspierał te osoby, których na przykład nie stać na zmodernizowanie budynku, w którym mieszka, czy jakie będą programy otwarte dla spółdzielni, które być może też nie mają takich finansów.
A kto to sfinansuje, pani poseł?
Bo, ale to jest w, ogólnie w naszym interesie. Tak samo jak w naszym tak samo jak w naszym interesie, panie redaktorze,
Ale kto to sfinansuje? Kto tę pomoc sfinansuje? Pani poseł, pytam, kto tę pomoc sfinansuje?
polski rząd, tak samo jak w naszym, w naszym interesie, panie redaktorze, ale tak samo jak w naszym interesie jest na przykład,
Ale znaczy rząd, to znaczy pan, pan Donald Tusk wyjmie pieniądze ze swojego konta bardzo zasobnego ze względu na jego poprzednie funkcje. Pani poseł, ale kto to sfinansuje? To jest proste pytanie.
ale ja już panu odpowiedziałam. Musimy zagwarantować na to środki budżetowe. Możliwe, że będziemy mieli na to też środki, że będziemy mieli na to też środki, że będziemy mieć na to środki unijne i tak samo jak w innych obszarach chcemy pewne obszary i pewnym problemom przeciwdziałać i, i być może będziemy mieli tutaj różnice zdań.
A budżet kto tworzy, pani poseł? Kto tworzy budżet? Pani poseł, dobrze. Pani nie chce odpowiedzieć, więc ja, więc ja odpowiem za panią.
Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi,
Kto tworzy budżet? Podatnicy. Kto składa się na budżet Unii Europejskiej?
no to jak pan chce, ale panie redaktorze, no jeżeli pan chce odpowiadać na zadawane przez siebie pytania, to pan nie powinien zapraszać gości do programu.
Europejscy podatnicy. Pani poseł, no ale zadałem pytanie, pani unika odpowiedzi.
Nie, nie unikam, bo powiedziałam, kto, kto tworzy budżet, kto przyjmuje budżet.
komentujemy całości, tylko ten fragment, w którym Pan redaktor przycisnął naszą... Pozdrawiam, pa- Paulinko. <clears throat> Ale no sorry, no musimy tutaj przerobić ten bolesny temat, bo to nie było dobre. Pani Paulina została tam, dopyty, była dopytywana o to, jak ten Europejski Zielony Ład w kontekście dyrektywy budynkowej będzie finansowany.
Czyli chodzi o ocieplanie, przymusowe ocieplanie budynków.
Tak, no to właśnie zacznijmy od tego. Co to jest dyrektywa budynkowa? No to jest ta, ci, którzy jeszcze nie wiedzą, dyrektywa budynkowa polega na tym, że generalnie w największym skrócie będzie przymus docieplenia mieszkań, wprowadzenia ich do odpowiednio wysokich standardów energooszczędności, co wiąże się z koniecznością ich drogich remontów. No i tutaj właśnie padło pytanie, no co, jak to będzie sfinansowane, tak? No bo Paulina tam odniosła się do wcześniejszych głosów, że to fałszywa narracja, że tam ludzie będą wywłaszczani, że będą obciążani ci właściciele kosztami tych remontów. No to redaktor Warzecha spytał, no to w takim razie kto, jak nie właściciele?
Unia Europejska chce ocieplić domy Polakom i pan Warzecha ma coś przeciwko temu, tak?
Tak.
Żeby, nie chce, żeby Polakom było cieplej.
Tak, dokładnie. Unia Europejska chce za pomocą dyrektywy ocieplić wasze domy.
Gdzie problemy?
Dostaniecie dyrektywę pocztą i tą dyrektywę, do, tą dyrektywą sobie ocieplicie.
Może chcą ocieplić globalnym ociepleniem. A globalnym ociepleniem?
No to jest jakiś pomysł, ale oni raczej mają kosę z globalnym ociepleniem.
Nie o to chodziło?
Oni mają kosę z globalnym, oni nie chcą.
Okej.
Yy, Raczej chodzi o to, że no tutaj Paulina zasugerowała, że ta narracja jest fałszywa, że to wcale tak nie będzie, że koszty poniosą właściciele. No to jeśli nie właściciele, no to ktoś inny poniesie te koszty, tak? No i tam redaktor Warzecha zaczął dopytywać. To kto, kto w takim razie?
Musisz głośniej mówić.
Dlaczego ja muszę głośniej mówić?
No bo...
To wy musicie głośniej sobie nastawić odbiorniki, a nie ja muszę głośniej mówić. Ja mówię tak, mówię, no.
No dobrze.
No dobrze, mogę bliżej mówić, nie?
Nie, nie, teraz już wszystko popsujesz, bo jak teraz wszystko pociągnę suwaczkiem do góry, to wtedy ten moment, gdzie byłeś na czerwono, będzie przesterem dla widzów.
A gdzie to jest? Gdzie? No nie ma tutaj hi, hi, historii, ale hi, hi.
Tutaj masz. No masz, tu. Tu jest historia, że tu był.
Aha, że tutaj najwyżej.
Tak, może wróćmy do tematu.
Dobrze, o czym to mówiliśmy? To są zawsze właśnie takie rozmowy z panem redaktorem Brzózką. On tak trochę lawirujemy w, tym, w tych tematach. No dobrze, o czym?
Kto zapłaci za ocieplenie naszych budynków?
Kto zapłaci? No właśnie, no kto zapłaci?
Unia Europejska.
Pan zapłaci, pani zapłaci. No Unia Europejska albo podatnicy Unii Europejskiej, albo podatnicy polscy, co no w sumie do pewnego stopnia na jedno wychodzi.
No, bo no tam narracja wszystkie, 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 generalnie docelowo wszystkie.
Ale jakie budynki muszą zostać ocieplone? Wszystkie? To ten w, now-, w nowym budownictwie też muszą być ocieplone?
Znaczy muszą dostać, zostać dostosowane do odpowiedniego standardu.
Certyfikatów i później certyfikaty.
Tak, do odpowiedniego standardu wyznaczonego przez Unię Europejską, jakiegoś tam progu minimum, który jest bardzo wysoko tam zawieszony. I no jak nie, no to kary mają być według dyrektywy dotkliwe i takie, żeby skłaniały do tego, żeby jednak ten remont przeprowadzić.
No dobrze, we wszystkim jest jakiś, powiedzmy, sens, czemu Unia Europejska chce coś zrobić, no ale tutaj kompletnie nie rozumiem, po co oni chcą to zrobić, nawet jeżeli pójdziemy z tej mrocznej strony, komu chcą dać zarobić?
Nie no, chodzi o to, żeby... Znaczy oficjalnie czy nieoficjalnie, tylko to, że chcą...
No na, na, na początku oficjalnie.
Komu... To oficjalne uzasadnienie to jest oczywiście klimatyczne, czyli żebyśmy dzięki ociepleniu tych budynków nie tracili ciepła i dzięki temu mniej wydawali na ogrzewanie.
Nie tracili ciepła. I wtedy, i wtedy ocieplanie węglem jest w porządku, czy jeszcze nie?
Dzięki temu mniej spalali i wtedy, ocieple, wtedy mniej energii będzie. Nie, nadal nie, ale będzie po prostu potrzebna mniej energii na to, żeby ocieplić.
Aha.
To jest skądinąd prawda, tak, no, bardziej docieplony budynek wymaga mniej y, energii, natomiast no, koszty docieplenia niektórych budynków są po prostu znacznie większe niż suma oszczędności, które można przez w rozsądnym horyzoncie czasowym, na przykład do końca czyjegoś życia, z tego osiągnąć, więc to no, będzie ewidentnie nieopłacalne dla bardzo wielu ludzi. Jak sobie spojrzymy, jak wyglądają niektóre chałupki tam, prawda, jak domy stare, zwłaszcza te, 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 te z nowym budownictwem mają mniejszy problem właśnie.
A to one też będą musiały? Ja myślałem, że to tylko bloki mają być ocieplone.
Nie, wszystko ma być, wszystko, wszystko ma być zacieplone, no.
Wszystko? To, to, to będą miliardy.
No, <laughs> no właśnie o to chodzi, tak? No jak się pyta tego zwolennika tych, tych regulacji, skąd wezmą te miliardy? No przecież na oko widać, że po prostu nie ma takich pieniędzy znikąd, tak? To oni, a to budżet dopłaci. No i to jest, a, budż, a w budżecie skąd się wezmą pieniądze? No przecież to, żeby te pieniądze znalazły się w budżecie, te gigantyczne właśnie pieniądze, najpierw te gigantyczne pieniądze trzeba skądś zabrać, ewentualnie oczywiście dodrukować lub pożyczyć, co finalnie wychodzi na jedno, no bo te pożyczki trzeba spłacić, a y, dodrukowane odbijają się w postaci podatku tak zwanego inflacyjnego, więc tak czy inaczej zapłacą za to podatnicy. A ta cała gigantyczna kwota skądś się musi wziąć, prawda? To nie, nie, nie da się tego wypłukać z powietrza. No i mówienie, że mm, to nie, zapłaci, nie zapłacą właściciele, tylko to no, jeszcze nie wiadomo, ale coś tam trzeba pomyśleć, jak to z budżetu załatwić, no jest, no to nie, nie trzeba było zaczynać w ten sposób tego tematu, tak? No to,
A kiedy to ma być realizowane?
to ma być od dwudziestego szóstego chyba roku ma wchodzić? Nie pamiętam.
Zobacz. Mamy dwa lata. Ty aktualnie...
Znaczy, nie, bo to tam stopniowo ma być, o, o, to nie wszystko naraz, tak, ale to tam jest, jest więcej lat, ale no, tak.
No dobrze, ale załóżmy, że od dwudziestego szóstego roku to się wszystko zacznie. Mamy teraz dwa lata, żeby się przebranżowić.
Mm. Na docieplanie budynków.
I znalazłem kurs. czterysta dziewięćdziesiąt złotych po promocji.
I może się skursujemy na ocieplanie i termomodernizację budynków?
Myślę, że to jest przyszłościowe, tak.
Ty aktualnie posłem nie jesteś. Mi na YouTubie spadły wyświetlenia. Może to jest dla nas szansa, żeby się odbić.
Jeśli jeszcze się... Trzeba by się wczytać tam co do tych, tych standardów, ale tak, no tak, no tak, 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 tak.
Ale my będziemy za swoje. My będziemy, my będziemy za swoje ocieplać budynki ludziom. Nie będziemy z, z budżetu państwa tego robić, tylko ocieplimy wam e, budynki.
Jak za swoje.
My od was złotówki nie będziemy brali.
Ale jak?
Coś tam weźmiemy z budżetu państwa, ale za darmo wam ocieplimy wszystkie budynki, tak jak pani Matysiak mówiła.
Znaczy, no pan Matysiak i reszta tych, którzy są mm, zwolennikami tej regulacji, no sfinansują to, mam nadzieję, z własnych kieszeni i wtedy no, my zrobimy to za darmo już.
No dobrze, bo temat, bo to jest składowa Zielonego Ładu, tak?
Tak, tak, to jest element Zielonego Ładu, tak.
Przed wyborami do Europarlamentu tak wszyscy powoli y, odchodzili od tego Zielonego Ładu, tak zdystansowali się do tego tematu, a po wyborach ten temat chyba znowu wraca.
No tak, no, von der Leyen no, od razu powiedziała w swoim wstępnym wystąpieniu, że no tam nie ma żadnego spowalniania, cele klimatyczne są takie, jakie były, wracamy do twardej polityki, a nawet jeszcze ją przyspieszymy. No więc e, oczywiście, że to był, że to był zwrot tylko na czas kampanii wyborczej. Oni wiedzieli, że to ich ciągnie w dół, więc trochę zastopowali. W Polsce to w ogóle już bardzo mocno poszło, wszystkie partie się wypierały na, na wyścigi.
Wszyscy byli przy- przeciwko.
To nawet Platforma zrobiła takiego fikołka, że oni oskarżają, że to jest...
Wina PiSu.
Że, tak, że Unia Europejska realizuje przecież program PiSu, bo rzeczywiście komisarz Wojciechowski w pewnym momencie tak wypowiedział, że Zielony Ład to jest tak naprawdę program rolny PiSu zaadaptowany przez Unię Europejską.
Tak.
No i oni się przyczepili tego sformułowania i powiedzieli, no to wasza wina, to w takim razie Unia realizuje wasz program.
Tak, tylko oni sprytnie nie krytykowali, że oni są przeciwko, tylko oni mówili, że y, popiera to PiS, jak były protesty rolników, że wszystko to jest wina PiSu, ale ja jak na przykład pisałem na Twitterze, y, czyli jesteście przeciwko temu wszystkiemu?
Tak.
No, no, no to, no to nie. Ale PiS, ale PiS jest za i to jest wina pana Wojciechowskiego.
To jest wina PiSu. Tak.
Tylko spójrzmy... Yy,
Więc, ale jakiej trzeba, jakim trzeba być, przepraszam, durniem po prostu, żeby na poważnie potraktować sugestię, że pani von der Leyen realizuje program napisany na Nowogrodzkiej, tak? No to, no ja rozumiem, że PiS się przy, przypiął do tego w pewnym momencie idiotycznie do tego, do tego ten i włożył tam swoje trzy grosze za pośrednictwem komisarza Wojciechowskiego.
ja wierzę.
To prawda, że się do tego dołożyli, ale twierdzenie, że jakby winą PiSu jest to, że Unia Europejska realizuje ten program, jest to po prostu tak kuriozalnie głupie, że no, Zwłaszcza z ust członków Europejskiej Partii Ludowej, czyli tej, która, z której jest pani von der Leyen i która rządzi tą Unią Europejską, jest po prostu tak skrajnie głupie, że no, aż mi trudno uwierzyć, że oni takie fikołki robią.
Mówi się, że Polska mało znaczy, a tutaj ucinasz nasz, nasz sen, American Dream o tym, że to pan Kaczyński na Nowogrodzkiej włada całą Unią Europejską i Zielonym Ładem. No trochę, trochę.
Tak. No, w każdym razie z, y, życzeniowe myślenie na zasadzie, że to się jakoś samo sfinansuje, że gdzieś tam znajdą się jakieś mityczne pieniądze budżetowe na wszystko, jest y, świadectwem tego, jak bardzo nieprzemyślane są te, te jak bardzo oni nie mają wyobrażenia o tym, co, za czym się opowiadają ci, którzy się za tym opowiadają, albo ci, którzy się na to zgadzają, tak? No bo tutaj jakiegoś wielkiego entuzjazmu pewnie w Platformie nie ma, skoro próbują przypisać PiSowi autorstwo tego programu, no to jak coś jest przypisywane PiSowi, no to już wiadomo, że to nie jest coś bardzo dobrego, co najmniej. No natomiast skwitowanie tego wszystkiego, odsuwanie tego na zasadzie, że to w budżecie znajdą się pieniądze, no ale jakim cudem się znajdą w budżecie pieniądze? Znaczy, jeśli każdego z nas będzie to dotyczyło, że musi ten, albo prawie każdego, bardzo wielu z nas będzie to dotyczyło, że trzeba te budynki docieplić, no to każdy z nas będzie się musiał najpierw dołożyć do budżetu, żeby z niego wyciągnąć potem te pieniądze na ten remont. No to jak to ma zadziałać, jak ma to nam pomóc, tak? To, że prześlemy sobie sami te pieniądze za pośrednictwem ministra do siebie z powrotem, to spowoduje, że problem jest rozwiązany?
Tak.
No jak? No tak.
Tak pani Paulina Matysiak mówiła.
No, Paulina, przemyśl to jeszcze.
Dlaczego miałaby kłamać?
No, ja, ja nie twierdzę, że kłamię. Obawiam się, że oni tak właśnie myślą, że bardzo wielu, znaczy, chyba to jest właśnie fundament wręcz światopoglądu lewicowego, myślenie w taki magiczny sposób o pieniądzach, tak? Bo jak się, jak człowiek sobie tak porządnie uświadomi, skąd się biorą pieniądze w budżecie, no to z automatu to unieważnia znaczną część tych wymysłów, że to można ratować gospodarkę, ożywiać gospodarkę pieniędzmi wyciągniętymi z tej gospodarki, tak? No bo to jest idiotyczne, jak już sobie tak to uświadomimy. Ale chyba właśnie ten brak pełnej świadomości tego, skąd są pieniądze w budżecie, jak to działa w skali makro, tak? To jest takie postrzeganie tego, takie, no, jak to Tuwim pisał, tu, tu stół, tu drzewo, tu coś tam, tu coś. W każdą rzecz osobno postrzegamy, że, że, że tu jest budżet, prawda, i tam są pieniądze w budżecie, a osobno, że jest gospodarka, prawda, osobno, że jest jakiś program, na który to trzeba wydać i te rzeczy, no możemy oczywiście przesła- przepchnąć z jednej kupki na drugą, ale to jest taki model statyczny, tak? One nie mają na siebie wpływu, to nie jest system naczyń połączonych w, według wyznawców tych, tych lewicowych koncepcji, tylko to są takie osobne, statyczne byty, z których można sobie spokojnie przekładać pieniądze, a ludzie w ogóle w tej gospodarce zachowują się tak, jakby nie wiedzieli, nie spodziewali się, że chce im się na przykład zabrać te pieniądze, że chce się na coś wydać pieniądze, to oni nie, nie kalkulują, nie kombinują, jak na tym zarobić na przykład, jak, się, jak, jak wykorzystać na swoją korzyść te regulacje. W ogóle tak się nie dzieje, ludzie o tym nie myślą, ludzie są z natury tylko bardzo prostolinijni i uczciwi i statycznie u, u, usytuowani w tym, w tym takim sztywnym modelu gospodarczym. To wydaje mi się, że to jakoś tak musi w tych, w tych lewicowych umysłach wyglądać i to jest niestety problem polega właśnie na tym, że to, to jest ten gwóźdź z mózgu, którego nie da się wyjąć. Tak nawet w czasie dyskusji z kimś takim, no to, to się rozbija ciągle o ścianę, że ten ktoś tak naprawdę nie rozumie, o czego my się czepiamy. A że, że czemu, jak ja mówię, że no ale to z budżetu będą przecież te pieniądze, tak redaktor Warzecha mówi, no ale to kto da na ten budżet? No to my wszyscy damy na ten budżet. No dobrze, ale to czy musimy to teraz, to, to no skąd się tam wezmą, tak? Po co to teraz rozkminiać? Po prostu budżet nam da.
Yy, no dobrze. Załóżmy, na ile procent jest to pewne, że będziemy yy, musieli ocieplić nasze budynki? Bardzo duży, tak?
No to jest, dyrektywa jest przegłosowana już, to jest prawo, no jeśli się jej nie wycofa, w jakiś sposób nie odwoła, no to tak, a nic nie wskazuje, żeby w obecnym Parlamencie Europejskim była większość, żeby to zrobić, ani żeby obecna komisja pod zarządem pani von der Leyen miała taki zamiar, no to nie, to nic się już nie da zrobić.
Czyli wszystko na polskiej giełdzie spada do dołu, to może pora, żeby zainteresować się, kto w Polsce z, z, film, z firm na giełdzie będzie się tym zajmować i kupić ich akcje i być bogatym.
Branżą dociepleń. No bardziej, znaczy
A teraz wszystko czerwono jest na giełdzie.
gra na giełdzie to jest generalnie gra psychologiczna, że tam niekoniecznie musi mieć jakikolwiek związek z, z realną kondycją tych przedsiębiorstw, natomiast tak, no myślę, że w ogóle może, myślę, że jeśli nic się tutaj nie poknoci z tą, z tą dyrektywą, znaczy jeśli nie uda się jej wyrzucić, no to branża dociepleń jest przyszłościowa, tylko że moim zdaniem się to musi wywalić.
Hazard. No nie, no wynikami się obronią.
Znaczy jak zaczną to wdrażać, koszty tego będą takie, koszty społeczne i wszelkie inne będą takie, że to będzie się musiało zatrzymać, tak? No to będą gigantyczne protesty, ludzie nie będą na to mieli pieniędzy, a próba finansowania tego długiem, drukiem pieniędzy, czy jakimiś innymi mechanizmami czary-mary tam, szacher-macher gospodarczymi a la lewica, no to skończą się różnymi innymi katastrofami, inflacją na przykład, hiperinflacją, prawda, i tak dalej. No na pewno to jest nie do realizacji, moim zdaniem. To się, to, to musi się wywalić i jakieś korekty w tym na pewno będą. Natomiast no, szkoda, żebyśmy się z tym zderzali. Tak, no ja liczyłem na to, że dzięki takim, a nie innym wynikom tych wyborów europejskich to nie będziemy musieli się uczyć na, znowu na własnych błędach. Także nie będziemy musieli najpierw się z tym zderzyć, zobaczyć, że o Jezus, to nie działa, o Jezus, mamy katastrofę i potem ratować, gasić pożar. Nie? Być może po prostu można by nie podpalać, zamiast gasić pożar.
No ale pewnie za trzy cztery lata wrócimy do tego filmu i jednak zobaczymy, że pożar został wniecony, a my musimy to wszystko gasić.